Witajcie kochani w kolejnym podcaście na naszym kanale.
Cześć.
Dawno już nas tutaj nie było, bo chyba kilka miesięcy. Jesteśmy z powrotem i dzisiaj będziemy rozmawiać na nasz ulubiony temat, manifestacja. Stwierdziłam, że zrobię jeszcze kilka takich filmików od podstaw. Podstawy, takie najważniejsze rzeczy, z czego myśmy wyciągnęli wnioski i co nas nauczyło. I powiem wam szczerze, że ten kanał, jak go zakładałam, to w życiu nie myślałam, że on się przerodzi w kanał o manifestacji. I nie było takie moje założenie. Zaczęliśmy w sumie nagrywać te filmiki przez przypadek. Głównie dlatego, że nie chciałam, żeby to wyglądało, że pokazujemy nasz taki lifestyle, taki jak mamy, taki sposób na życie, po to tylko, że się chwalimy, żeby patrzcie, jak nam się udało w życiu i teraz wszyscy podziwiajcie. Nie o to nam mi chodziło przede wszystkim. Dlatego chciałam wytłumaczyć, że wszyscy możemy mieć takie życie. Każdy może sobie zbudować życie takie, jakie lubi. I myśmy to zrobili, bo nie zawsze tak żyliśmy, jak teraz żyjemy. Kiedyś było całkiem inaczej. I po prostu chciałam taki filmik zrobić, żeby to wytłumaczyć, że na to pracowaliśmy, ale nie tylko pracowaliśmy rękoma mocno, ciężko, ale używaliśmy pewne techniki, które bardzo nam pomogły w jakiś sposób. No bardzo nam pomogły. No moim zdaniem to nam najwięcej benefitu przyniosło, tak?
Z, perspek- z perspektywy czasu chyba wyszło na to, że e, żeśmy przeanalizowali nasze życie i wyszło na to, żeśmy używali tej techniki, ale wtedy jak żeśmy to robili, to w sumie żeśmy nie wiedzieli, że są takie techniki.
Stosowanie. Mhm. Tak, uczyliśmy się dopiero tego. Teraz jak właśnie możemy sobie do tyłu popatrzeć na nasze życie i zobaczyć, to rzeczywiście to działało. W tym momencie, jak zmieniliśmy myślenie, to nasze życie się odwróciło i w tej chwili możemy żyć takim życiem, jak kiedyś marzyliśmy. Chociaż teraz mamy następne marzenia. To nie jest tak, że już usiada, siadamy na laurach i, i koniec, co nie?
Tak, następne marzenia i następne problemy.
I tak. <laughs>
Zawsze coś musi być.
Także stwierdziłam, że zrobię jeszcze kilka takich filmików, takie podstawy, które moim zdaniem są najważniejsze w tym wszystkim. I myślę, że temat manifestacji zakończymy na tym kanale, bo my tak naprawdę nie mamy tak dużej wiedzy na ten temat. Są inne osoby, które mają większą wiedzę, więc jeżeli ktoś jest gotowy na więcej, to no jest pełno różnych mentorów, którzy moim zdaniem mają wiedzę większą niż my i my od nich się uczyliśmy. No i jeszcze zanim przejdziemy do tematu, to chciałam takie długie, długi wstęp dzisiaj.
Powiedzieć, bo było sporo komentarzy, znaczy nie wiem czy sporo, po prostu było kilka komentarzy pod wcześniejszymi filmikami, że co ty kobieto gadasz o manifestacji, to nie jest manifestacja, to jest po prostu ciężka praca twojego męża, twój mąż ma łeb na karku, jest bardzo mądry, inteligentny i tylko jemu zawdzięczamy i nic, moje gadanie tutaj w ogóle jest bez sensu.
No ale poczekaj, niech oni wrócą, niech widzowie tak piszą, wrócą sobie do poprzednich filmów, co żeśmy postowali wcześniej, gdzie tłumaczymy, że ty miałaś bardzo kluczowy, bardzo kluczową rolę w, w Sis versus Bro, które zrobiło bardzo dużo pieniędzy.
Także, no ale chciałam właśnie tylko powiedzieć dla tych ludzi, którzy może czytają ten komentarz i sobie myślą, o tak, to jest wszystko dzięki Marcinowi, także mm, ja nie jestem taki mądry, nie jestem taki inteligentny jak Marcin, także y, mi się nie uda. I y, tak, Marcin jest bardzo mądry, Marcin jest bardzo inteligentny. Tym mnie naprawdę zauroczył na samym początku, jak się tylko poznaliśmy. Ale kochani, jest bardzo dużo ludzi mądrych na świecie i którzy nie mają pieniędzy, bo akurat teraz rozmawiamy na temat manifestacji pieniędzy.
Ale poczekaj, może ja tak powiem. Jeżeli pieniądze, pieniądze i dobra materialne za, byłyby bezpośrednim efektem mądrości, to ci wszyscy, co mają doktoraty na studiach dwa, trzy, cztery doktoraty, to powinni być bardzo bogaci, a wiele z nich biedę klepie i są wykorzystywani.
Mhm. Tak, właśnie to nie idzie w parze. I Marcin dawno temu, to był chyba początek lat dwutysięcznych, napisał bardzo skomplikowany, poważny program do komunikacji bezpiecznej, takiej, że nikt nie może się włamać i przeczytać, co było w e-mailu, czy tam na czacie też również. I w tamtych czasach to było nowość. Marcin nad tym bardzo mocno pracował. Spędziłeś chyba dwa lata, tak? Non-stop y, pracując?
Dwa lata to w ogóle siedząc w domu, pisząc, zanim, zanim w ogóle cokolwiek się pojawiło.
dwadzieścia godzin dziennie, tak?
Program był pisany przez więcej niż dziesięć lat, aktywnie.
Y, bardzo skomplikowany program, naprawdę bardzo y, dużo włożył w to pracy i był naprawdę bezpieczny. Ten program był naprawdę bezpieczny. Używali go prawnicy, lekarze, również y, chyba rząd jednego kraju, tak?
Było tam wiele instytucji takich elitarnych.
Rządowych. No i ten program był tak bezpieczny, że nikt nie mógł y, złamać kodu, żeby przeczytać te wiadomości. O to chodziło w tym programie.
Tak, to w ogóle było niemożliwe, chyba że zastosowałoby się teoretyczny Power Quantum Computing, który praktycznie jeszcze nie istnieje.
I nawet Marcin nie mógł przeczytać tych wiadomości. Po prostu nie dało się złamać tego kodu, nie można było przeczytać. Zdarzyły, zdarzyło się kilka takich przypadków, że jakieś przestępstwa, czy ktoś coś używał, w sumie nie wiadomo o co chodzi, bo Marcin nie był w to wtajemniczony, ale jeżeli były jakieś przestępstwa użyte w czasie komunikowania z tym programem, to trzeba było jechać do sądu i pod przysięgą powiedzieć, że nie jest się w stanie tego kodu rozszyfrować, żeby przeczytać tą wiadomość, tak?
Tak, no między innymi.
Tak jak Marcin sobie to założył, napisał, zajęło mu to wiele lat i czy dzięki temu programowi je latał prywatnymi samolotami?
No nie.
No nie. Żyliśmy, znaczy jak ja Marcina poznałam, to Marcin mieszkał sam w domu na zwykłej dzielnicy, nic specjalnego w Kanadzie. I, i tak sobie żyliśmy. Po prostu mieliśmy trochę lepsze życie niż y, średni człowiek, co pracuje. Y, jak kogoś było stać na przykład y, raz na rok wyjechać na wakacje, no to nas było stać y, dwa albo trzy razy wyjechać. I to by było tyle. Nie, nie mieliśmy jakichś nie wiadomo jakich milionów y, y, z tego programu, mimo tego, że był taki mądry i taki skomplikowany do napisania. No i na początku naszego małżeństwa, pamiętam, to był dwa tysiące siódmy rok, Facebook zaczął być bardzo popularny w Kanadzie, jak i w Stanach Zjednoczonych, nie wiem, czy jeszcze w Polsce był. I wszyscy po prostu się zachwycali tym Facebookiem i po prostu, no, oczarował świat Facebook. I Marcin mówi, ale ten Facebook to jest tak proste do napisania. <laughs> Pamiętam, jak mi to powiedziałeś, że to jest po prostu takie proste. A ty spędziłeś tyle lat, co nie, na pisaniu takiego skomplikowanego programu.
Chwileczkę, bo nie, nie, trzeba wyprostować.
Yy,
W tym momencie Facebook jest już dosyć ogromną platformą.
tak.
Wtedy, jak ja to mówiłem, to był taki prosty po prostu, że aż było to śmieszne.
Mhm. Tak.
A już był popularny.
A już był popularny, no nie?
Tak.
Już się o tym mówiło. Cały świat, znaczy przynajmniej Stany Zjednoczone i Kanada o tym mówili. Mark Zuckerberg był już znaną postacią i prawdopodobnie już latał wtedy tymi prywatnymi samolotami.
No nie wiem, czy latał, ale myślę, że siedział jeszcze i kodował.
<laughs> Tak. Także kochani, mądrość, inteligencja nie zawsze idzie w parze z tymi milionami na koncie. Jest dużo mądrych ludzi, którzy nie mają pieniędzy i jest dużo ludzi z małą inteligencją, którzy mają naprawdę dużo pieniędzy. Po czym możemy zobaczyć na YouTubie. <laughs> Są ogromne kanały, co nie? <laughs> Szczególnie na amerykańskim YouTubie.
No.
I także to...
Jakby publika wiedziała, ile kasy oni zarabiają, to by no, fikołka zrobili.
Tak. No i właśnie jak zaczęliśmy stosować te różne techniki manifestacji, to wtedy Świat nam zaczął podpowiadać sposoby, bo nam chodziło głównie o pieniądze, żeby nie pracować dla kogoś, żeby być, żeby pracować dla siebie i żeby mieć dużo wolnego czasu. I żeby lubić to, co się robi. To były nasze kryteria i tak chcieliśmy żyć. I y, mieliśmy to w sumie, bo nie pracowaliśmy dla kogoś, pracowaliśmy dla siebie, ale nie mieliśmy aż tyle pieniędzy, co chcieliśmy wtedy, żeby, znaczy, nie, to nie chodzi w sumie o pieniądze. Chodzi o styl życia, jaki chcieliśmy mieć wtedy. Bo naprawdę to nie chodzi o ile masz pieniędzy na koncie, tylko bardziej y, jak przeżyjesz, bo dużo ludzi przeżywa całe życie z dużymi pieniędzmi na koncie, a żyją jak biedacy, co nie? Także
Tak, chodzi o to, żeby można było wydać i nie mieć spiny.
tak, <laughs> no właśnie.
I poważnie wydać i na luzie.
Poważnie wydać i, i jak zaczęliśmy stosować te techniki, to <clears throat> wtedy świat nam podsunął, naprawdę świat nam podsunął pomysł, żeby robić, no w sumie to dzieci do nas przyszły, kanały na YouTubie. I jak te kanały już się rozrosły, nasz numer jeden kanał to w pewnego czasu był numer siódmy na całym YouTubie. Był naprawdę dużym kanałem na, te, na tamte czasy. I yy, ja do Marcina mówiłam, jak to jest, że ludzie uczą się, chodzą na te uniwersytety, zostają lekarzami, chirurgami, sześć lat spędzają, żeby być tym doktorem, chirurgiem, lawyerem. I my na tych takich prostych, zwykłych y, filmach, gdzie dzieci robią slime, zarabiamy w miesiąc to, co oni zarabiają w rok czasu. Ja tego nie mogłam pojąć. Dla mnie to był kosmos na początku, że możesz włożyć tyle trudu w coś i to ci przyniesie bardzo mało. Albo trochę ci przyniesie, znaczy mało. Dla tych ludzi to jest dużo, ale w porównaniu do tych filmików na YouTubie, to dla mnie to, było, to było nie do pojęcia. Dużo lat mi zajęło, żeby w ogóle się przyzwyczaić do tego, że świat idzie w inną stronę.
Ty mówisz o naszych takich wczesnych początkach.
Tak.
To był rok siedemnasty chyba.
No dwa tysiące siedemnasty, coś takiego.
No.
Czy tutaj jest potrzebna taka inteligencja i mądrość, żeby takie filmiki nagrywać? No nie wiem. No.
Tamtego czasu y, to raczej nie. To po prostu był taki, był taki czas. Tak? To taka żyłka złota. Y, kopalnia złota można było otworzyć.
Mhm.
Tak? No w tych czasach ja bym powiedział, że y, ta żyła złota na YouTubie to już nie jest ta sama. To już jest o wiele trudniej, ale są inne opportunities w innych miejscach, które w tym momencie może my nie znamy, a okaże się za parę lat, że to było takie proste, można było tylko zrobić to i to i, i lawina następna spadnie.
Tak. Mhm. Tylko po prostu trzeba być otwartym na te rzeczy i ciężko czasami zauważyć, co to jest. Kiedyś to był na przykład bitcoin. Wystarczyło kupić bitcoin w jakimś tam roku, <laughs> co ci w ogóle trudu nie kosztowało i zebrać um, Za kilka lat grube, grube pieniądze.
Dokładnie.
Także to jest tylko po prostu wracając do tego, że to wszystko dzięki Marcinowi i jego um, mądrości, inteligencji. Tak, Marcin jest bardzo mądry, Marcin jest naprawdę bardzo inteligentny. Dużo Marcin, e, może nie wiem, czy ten kanał, w sumie ten kanał to zawdzięczamy dużo dzieciom. Dzieci są bardzo fajne, dzieci mają naprawdę bardzo fajny humor. Mieliśmy, mieliśmy w, w, w znajomych i w rodzinie um, dużo ludzi, co potwierały kanały dzieciom i im się nie poszczęściło tak.
Twoja zasługa też tutaj ogromna.
Kanały nie urosły i również widzieliśmy kanały na YouTubie, które y, robili kopię w kopię. Nawet pamiętam, kupili taki sam obraz, jak u nas był na ścianie, takie samo biurko i takie same krzesełka, wszystko identycznie, myśląc, że to tkwi właśnie w tym, że jak to będzie tak wyglądać podobnie, no to wtedy i kanał też tak się poszczęści. I ja patrząc teraz na, z perspektywy czasu na to, to uważam, że, że to właśnie te techniki manifestacji, które stosowaliśmy, tylko temu zawdzięczamy, nie czymś innemu, bo jeżeli jesteś otwarty na to i masz te marzenia, to wszechświat ci pokaże sposób, jak do tego dojść, który będzie najbardziej optymalny dla ciebie. I ktoś, kto będzie kopiował to, to nie będzie miał tego czegoś. Jemu się nie poszczęści i on powinien stosować te techniki, żeby samemu zobaczyć, co będzie najbardziej optymalne dla niego. Bo nie wszyscy jesteśmy urodzeni tacy sami i nie wszyscy powinniśmy robić to samo.
No oczywiście, dla każdego coś innego. Każdy powinien robić to, w czym najlepiej się czuje. Jeżeli tobie coś sprzyja i jesteś w tym dobry, no to bardzo proszę, rozwiń to, będziesz mistrzem.
Mhm. A w tych czasach, w których teraz żyjemy, to moim zdaniem można zarobić pieniądze na wszystkim. Okej, to teraz wracając do tej manifestacji, bo już się rozgadaliśmy. Taki największy fundament, jak, od czego możemy zacząć. Powiedzmy, że to jest odcinek numer jeden. To musimy sobie zdać sprawę z tego, że ta nasza rzeczywistość, która jest przed naszymi oczami, to jest odzwierciedlenie, to jest lustro, które wyświetla to, co masz w środku. Twoje myśli, twoje uczucia. Jeżeli uważasz, że jesteś beznadziejny i nic, nic ci w życiu nie wychodzi, jesteś po prostu nieudacznikiem, to twoje życie będzie to odzwierciedlać. I to świat jest tak skonstruowany, że on ci nie pokaże tego w tej samej sekundzie. Że nie masz tego tak jakby połączenia, jak w lusterku, które mamy tutaj na co dzień. Że podchodzę do lusterka i widzę siebie. Jeżeli chcę coś zmienić w lusterku, to wiem, że muszę zmienić coś tutaj, żeby w lusterku się coś zmieniło. Bo od razu mamy to połączenie, od razu mamy efekt tego, tej zmiany. W tym wszechświecie to tak nie działa, dlatego że mamy czas i ten czas spowalnia No, to tylko zależy od nas, jak bardzo wierzymy w to, że to się szybko zmieni, ale nie ma tego od razu efektu i dużo ludzi nie widzi tego. Jest ciężej to zauważyć, ale naprawdę ten wszechświat, który teraz widzisz przed swoimi oczami, twoja rzeczywistość, to jest odzwierciedlenie tego, co miałeś w przeszłości w środku siebie. Twoje myśli, uczucia, sposób, jaki widzisz ten świat. I dużo ludzi nie dochodzi do jakichś marzeń, tylko ich codzienność wygląda tak samo, dlatego że nie mają tych marzeń. Dużo ludzi nie marzy o czymś innym. Oni może przez sekundę swojego życia albo dnia pomyślą sobie, o, ja bym chciała mieć miliony, a resztę dnia um, twoje myśli są skierowane na, na twoje rachunki, że jest źle, że jestem zmęczony, tu muszę iść do pracy, na narzekanie. No i później to się odzwierciedla w twoim życiu, że masz więcej tego, czego nie chcesz. Chcesz coś dopowiedzieć?
Nie, nie, bardzo dobrze. No. Wiele ludzi w ogóle nie, nie, nie ma pojęcia, że ma wpływ na swoje życie w taki sposób, więc nawet nie próbuje myśleć, żeby było lepiej.
Nie próbuję. Jak ja bym nie wiedziała, że mam właśnie wpływ na moje życie, to po co ja bym miała marzyć, żeby się tylko denerwować, że ja tego nigdy nie osiągnę? Po co mi to? Z, z, bardziej się skupiam na tej teraźniejszości i próbuję cokolwiek zmienić w tej teraźniejszości, co teraz mam przed swoimi oczami, a nie wybiegać w przyszłość w swojej głowie i układać swoje życie w swojej głowie na przyszłość. Mało ludzi to robi, a powinniśmy to robić. I druga sprawa, że dużo ludzi, to jest właśnie temat na kolejny odcinek, że dużo ludzi nie, nie, nie chce marzyć albo nie, nie marzy, co by chciała mieć w życiu, dlatego że nie widzi sposobu, jak to do niego przyjdzie. A to nie o to chodzi w tym. W ogóle nie powinno nas to w ogóle interesować, jakim sposobem to do nas przyjdzie. Powinniśmy się tylko skoncentrować na efekcie końcowym. Tak jak chcemy sobie to, żeby w naszym życiu było. I myśmy tak zaczęli robić. Właśnie to są te techniki, które zaczęliśmy używać przed tym YouTube'em, przed jak jeszcze w Kanadzie mieszkaliśmy. Nie narzekaliśmy na nasze życie, ale chcieliśmy coś więcej. I zaczęliśmy to stosować i wyobrażać sobie te wszystkie rzeczy, które teraz mamy w naszej rzeczywistości.
Może
A ile ludzi nie wyobraża sobie. No.
chciałem dodać, że mówisz, że powinniśmy się skoncentrować na, na, skoncentrować na efekcie końcowym, ale też równocześnie trzeba dać możliwość, żeby te różne metody uzyskania twojego celu się zmanifestowały.
Mhm.
Czyli nie to, że skoncentrujesz się na efekcie końcowym i, i to wszystko i leżę na kanapie, tylko mieć oczy otwarte i jakoś być tak w ogóle ogólnie otwartym, no, że, że trzeba coś zmienić w swoim życiu i, i świat pokaże tobie te drogi, co możesz zmienić i wtedy musisz take action.
I leżę na kanapie. Tak. Na różne propozycje. Mm. Jak myśmy wtedy właśnie sobie wyobrażali ten, te życie, które chcielibyśmy mieć, to od razu, to jest takie chyba automatyczne, że nasz mózg idzie od razu do sposobu, jak to się stanie. I to był błąd właśnie, że próbowaliśmy przez wiele lat znaleźć na siłę ten sposób, jak zarobić te pieniądze, że zamiast się skoncentrować tylko na efekcie końcowym, wyobrażać sobie swoje idealne życie, tak jak chcemy, żeby wyglądało, to nasz mózg, i to ciężko jest to zrobić, ale naprawdę trzeba się wyłączyć. Po prostu nie myśleć, jak to się stanie. Po prostu wyobrażać sobie, pielęgnować sobie to, to swoje wyobrażenie w swojej głowie. Żyć tak jakby w dwóch światach. Tu mam świat ten, ale w głowie mam e, inny świat, w którym żyję. I e, tylko na tym się skoncentrować. Pamiętam, kiedyś oglądaliśmy jakieś mm, łyżwiarstwo, chyba jakieś mistrzostwa świata i para, która wygrała, powiedziała, jak wygrali, pamiętasz? Powiedzieli, że oni widzieli to zwycięstwo już tyle razy w swojej głowie, że teraz jak to się stało, to jest po prostu takie normalne, bo oni już przeżyli te uczucia sto razy w swojej głowie.
Mhm.
I to jest święta prawda. U nas też tak samo było. Jak na przykład otwierałam ten biznes z zaproszeniami, to ja sobie wyobrażałam milion razy w swojej głowie, że przychodzą te zamówienia, że przychodzi pierwsze zamówienie, a później idzie lawina tych zamówień. I jak przyszło pierwsze zamówienie, pamiętam, Marcin do mnie przyszedł, to fajnie. I pamiętam, obudziłeś mnie i mówisz, Aga, przyszło pierwsze zamówienie. A ja, o super, co nie? Ale ja już tyle razy w swojej głowie przeżyłam to pierwsze zamówienie, już się cieszyłam tyle razy w środku, że jak to przyszło, to jest takie okej, co nie? <laughs> I tak samo y, <clears throat> teraz jak cokolwiek, nawet z tym samochodem, co nie? Tyle razy marzyliśmy, że będziemy nie wiadomo jakim samochodem jeździć i tutaj były zarzucenia, kilka zarzuceń w filmiku, że za mało się cieszymy. Myśmy się już przecieszyli w środku wiele razy, kilka lat temu, czy tam nawet, nie wiem, z pięć sześć lat temu, jak sobie wyobrażaliśmy te wszystkie swoje rzeczy. <clears throat> Także musimy pielęgnować to, to marzenie w naszej głowie, przeżywać je. Też ostatnio słyszałam Andziaks, bardzo popularna youtuberka na YouTubie, na polskim YouTubie, powiedziała, że jak była małą dziewczynką, to ona sobie zawsze wyobrażała, że ona będzie popularna. Że cała Polska będzie o niej wiedzieć i ona będzie popularna. Ona sobie nie wyobrażała, jak ona tą popularność zdobędzie. Na te czasy, jak ona była mała, to nie było YouTube'a, była tylko telewizja, więc żeby być popularnym, to raczej powinna być w telewizji. I jakby szła za tym, że ja muszę wymyślić drogę, jak ja mam to zrobić, no to no muszę iść do tej telewizji, to by szła pod górkę. O wiele więcej lat by jej zajęło, bo nie byłaby otwarta um, na te inne sposoby, żeby dojść do twojego marzenia. A naprawdę wszechświat chce nam pomóc. On naprawdę chce nam podpowiedzieć z każdej strony, tylko my często jesteśmy głusi na te... Głusi? Tak się mówi? Głuchy? Głusi.
Gusi, nie wiem.
Jesteśmy no, ślepi i głusi na te wszystkie przepowie- podpowiedzi wszechświata. I co powinniśmy zrobić? Numer jeden, wiedzieć, że to, co jest przed naszymi oczami, to jest odzwierciedlenie naszego środka. Jeżeli chcemy, żeby to, co przed naszymi oczami się zmieniło, musimy najpierw zmienić w środku. I co musimy zmienić w środku? Z- zmienić myślenie. Zamiast koncentrować się na tym, co jest teraz i y, narzekać i no nie wiem, być w, w dołku, dlatego że mój świat przed moimi oczami źle wygląda, y, powinniśmy pielęgnować marzenia na przyszłość. Na przyszłość wymyślać sobie, jak chcemy, żeby ten nasz świat wyglądał. Pielęgnować to marzenie, często o tym myśleć, dopracowywać detale w naszej głowie i z, w, w tym samym czasie być otwartym na różne propozycje. Czasami to przyjdzie z telewizji, jak w przypadku Marcina i tego teraźniejszego programu, który napisał, to byliśmy na imprezie na Łodzi. Kolega podszedł i tak mimochodem powiedział coś, co sprawiło, że Marcina posunęło do pisania tego programu. Po prostu powinniśmy być na, otwarci na różne rzeczy, nie odmawiać, nie zakładać od razu z góry, nie wyjdzie, a to nie, a to za trudno, a to już pozamiatane. Nie, po prostu trzeba być otwartym na nowe możliwości. I tak samo my byliśmy otwarci na te możliwości, jak dzieci do nas przyszły i zaczęli mówić o YouTubie. I jak my mamy tutaj marzenie, że chcemy zarabiać, nie wiem, większe pieniądze, a tutaj <clears throat> mamy się koncentrować na jakimś hobby dla dzieci, gdzie na te, tamte czasy wydawało się bardzo, że to będzie niebezpieczne, nie? Dużo naszych znajomych, dzieci, którzy mieli starsze dzieci, chcie, dzieci chciały YouTube, a rodzice zabraniali, nie?
Tak.
Bo niebezpieczne, bo pokażę dom, bo coś.
<clears throat>
To...
Wiele rodziców zabraniało pokazywać siebie dzieciom na social media, jakieś zdjęcia postować na Facebooku, czy tam YouTube.
Mhm.
Niektórzy kasowali nawet konta.
Tak, tak.
Mieliśmy takich znajomych, co chłopacy sobie założyli konta i oni im pokasowali.
Tak, także, a my y, pomogliśmy dzieciom, po prostu byliśmy otwarci i wtedy nie wiedzieliśmy, że to jest droga, żeby zmienić nasze życie, żeby lepiej nam się żyło. Y, I to nie jest tak, że teraz żyjemy z tego YouTube'a, że po prostu to był taki y, turning point, że po prostu zobaczyliśmy, że coś działa i I pozwoliło nam no, mieć większy budżet na to, na to, co Marcin teraz robi. To był naprawdę taki właśnie przełomowy, przełomowy okres w naszym życiu, co nie?
Tak, był taki wystrzał, który był potrzebny.
Wtedy, jak się myśli o tym, no to jakby robić tak, jak inni robią, to powinniśmy powiedzieć nie, bo to niebezpieczne. Ktoś zobaczy kawałek, nie wiem, ściany w naszym domu i później y, będzie wiedział, gdzie mieszkamy, albo coś, nie, wi- nie wiadomo, może coś pokażesz nie tak, zdjęcie rodziców niechcący, coś. Y, my byliśmy na to otwarci i <clears throat> też nie podeszliśmy do tego od razu, że to jest tędy droga. Po prostu byliśmy otwarci na różne rzeczy. I, i o to w tym chodzi po prostu. Marzyć, pielęgnować, a później co ci wszechświat, bo naprawdę chce ci ten wszechświat pomóc, być otwartym na to. Czasami jest to korek na autostradzie. Denerwuję się, że jest korek, że powinienem szybciej jechać, bo się spóźnię, a właśnie może jak się spóźnisz, to kogoś spotkasz, ktoś ci coś powie. Także wszystko jest po coś. Dlatego pierwsza rzecz, marzyć, pielęgnować, zmienić w środku wszystko, wtedy nasz, nasza rzeczywistość na zewnątrz się zmieni. I druga sprawa, być otwartym na to, co w tym samym czasie, co nam wszechświat podpowiada. Delikatnie. To są naprawdę bardzo delikatne. Um,
I numer trzy, nie brać się, brać ryzyka.
nie bać się ryzykować, tak.
Tak, trzeba ryzykować, żeby coś osiągać, bo za...
I, i ryzykować, jeżeli to pobudza twoje serducho.
Tak, tak, oczywiście.
Nie.
To musi rezonować z tobą, ale jeżeli rezonuje i nie zrobisz tego kroku, a wiadomo, każdy krok się wiąże z jakimś ryzykiem, bo ludzie się boją, yy, że coś innego stracą, ale nie biorą pod uwagę, ile mogą zyskać.
Mhm. Tak.
Czasami te zyski mogą być nieporównywalne, większe niż coś, co się zostawi za sobą, więc trzeba brać ryzyko.
Mhm. Mhm. No i to chyba tyle, co nie? W tym temacie. To był taki pierwszy odcinek y, fundamentów manifestowania, które nam się sprawdziły. Bo tak jak mówię, my nie jesteśmy ekspertami w tym. My y, <clears throat> mówimy tylko z własnego doświadczenia i jakbym miała tak komuś powiedzieć, tak, jeżeli ktoś by był zainteresowany, a myślę, że może trochę ludzi będzie zainteresowany tym filmikiem, to to jest numer jeden. Numer dwa też również jest bardzo ważne, ale to już będzie w, w następnym filmiku. Numer jeden, zdajemy sobie sprawę z tego, że, że nasza rzeczywistość wygląda tak, jak wygląda, dlatego że w przeszłości mieliśmy takie myśli.
I, i, i to jest takie proste.
Dokładnie, czyli, czyli numer jeden również każdy bierze odpowiedzialność za tym, kim jest i tak jak żyje.
Mhm. Bo ta sam sobie to wybrał.
Oczywiście, jeżeli się nie weźmie tej odpowiedzialności na sto procent na klatę, no to nawet nie ma co podchodzić do kroku drugiego.
I to jest tak piękne w ogóle, że ten świat, ten wszechświat jest tak stworzony. To jest po prostu przepiękne, dlatego że e, jeżeli to by tak nie działało, że to tylko by było, bo ja mam dwie ręce i muszę ciężko pracować, to jak ktoś ci obetnie ręce albo urodzisz się bez rąk, no to już po tobie, jesteś pozamiatany, po co żyć, co nie? E, nic ze mnie nie będzie. A myślenia nikt ci nie zabierze. Nawet jak cię zamkną do więzienia, to myślenia ci nie mogą zabrać. A myślenie jest naprawdę najbardziej powerful, najmocniejsze w tym wszystkim. Nie praca rąk, tylko właśnie myślenie. Przede wszystkim myślenie, a później podążaniem za tym, co wszechświat nam pokazuje, którędy droga. To są naprawdę delikatne, delikatne podpowiedzi. Musimy być na nie otwarci, ale myślenie, to co mamy w głowie, jest najważniejsze. Chcesz coś jeszcze dodać?
To może, nie, nie, to może na tyle dzisiaj.
Tak, także myślę, że na tym, na tym zakończymy ten odcinek i zobaczymy się z wami w kolejnym podcaście albo w kolejnym vlogu, jeszcze nie wiem, ale dziękujemy za oglądanie, życzymy wam cudownego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Cześć.